Jak zaczęła się twoja przygoda z żużlem? Jak wspominasz swoje początki?
Spróbowałem na początku na motorynce, później przeskoczyłem na silnik w, motocykl żużlowy, rama żużlowa, tylko że silnik od W S-ki i w wieku chyba dwunastu lat e, zacząłem już jeździć na dużym motocyklu i tak po trzech latach, latach w szkółce w Gnieźnie zdałem licencję w Częstochowie jako pierwszy w ogóle piętnastolatek i, i tak się zaczęło.
A ojciec na początku ciebie bardziej chwalił, czy krytykował, w jaki sposób wychowywał ciebie żużlowo?
Mm, I, i trochę krytykował, może nie krytykował, co bardziej pokazywał mi moje błędy, ale oczywiście też yy, z drugiej strony cały czas mnie motywował do cięższej pracy, żebym po prostu to, co mi przekazał, żebym przekładał to na tor. Najbardziej jakby w mojej sylwetce przeszkadza mi to, że po prostu prawą rękę mam strasznie nisko i, i to gdzieś na innych torach technicz-, bardziej technicznych, czy to w Anglii, to czasami to przeszkadza, ale, ale to da się wyuczyć.
Czego ojciec nigdy nie pozwalał ci robić, czy przestrzegał cię przed jakimiś błędami, które sam popełnił?
Mm, zawsze mi powtarzał, skup się na starcie, patrz zielone, taśma i zawsze, i to mogę powiedzieć dokładnie, mów sobie pod kaskiem teraz.
Ostatnio popularne jest wyzwanie ten years Challenge. Ty sam dziesięć lat temu, gdy byłeś postrzegany jako młody, zdolny, jak siebie widziałeś w dwa tysiące dziewiętnastym roku?
No na pewno starszy o dziesięć lat ee, i chyba bardziej dojrzalszy.
Jaki był twój najlepszy i najgorszy mecz w karierze?
Najgorszy mecz w karierze, chyba wtedy jak zostałem wykluczony do końca zawodów za głupie moje zachowanie. Wygrałem start, a sędzia powtórzył w powtórce, byłem chyba bodajże trzeci. No tak czasami bywa, poniosły mnie gdzieś tam e, młoda e, młodość, a najlepszy mecz komplet, mój pierwszy komplet w Ekstralidze.
Ty sam w zimę wchodziłeś po drugiej nieudanej próbie w P G Ekstralidze. Dlaczego tym razem nie wyszło?
Chciałbym to wiedzieć, gdybym znał odpowiedź na to pytanie, to pewnie zostałbym w Ekstralidze.
Czy po takim straconym sezonie potrafisz wyciągnąć jakieś pozytywne wnioski?
Mm, na pewno, na pewno. Więcej pracy eee, i chyba e, bardziej sumienne jakby przygotowania do, do i alternatywy na temat silników, bo jednak e, w zeszłym sezonie tego mi brakowało, gdzieś tam przeskoku na całkowicie innego tunera i może to gdzieś mnie zgubiło, ale chcę wrócić do tego, co było przynajmniej dwa lata temu, żeby żużel sprawił mi radość, a nie tylko e, męczarnię.
Poprzedniej jesieni było o tobie dosyć głośno. Czy wpływ na twoją postawę mogło mieć to zamieszanie związane z ujawnieniem propozycji korupcyjnej? Czy z perspektywy czasu uważasz, że postąpiłeś słusznie?
Mm, nie, czyli słusznie oczywiście, no to by się za mną ciągnęło i Jeśli bym przyjął, oczywiście to w ogóle nie wchodziło w żadnym wypadku. Teraz wiem, że mam czyste sumienie, wiem, że zrobiłem dobrze i jestem czysty.
Ale to nie jest jeden z powodów według ciebie, że nie przystąpiłeś do sezonu z czystą głową?
Nie, nie wydaje mi się. Mm, zamknąłem rozdział, to już to, co się działo dalej, to już jakby nie moja sprawa. Ja postąpiłem słusznie i w sumie to nie chciałbym do tego wracać.
Właśnie później jeszcze była batalia z Wybrzeżem w Trybunale P Z M O T u. Czy też dla ciebie było zaskoczeniem, że się porozumieliście w, bardzo szybko?
Podaliśmy sobie ręce z prezesem Zdunkiem i myślę, że nie ma co gdzieś tam patrzeć w przeszłość, trzeba patrzeć teraz na ten sezon, czyli, czyli w przyszłość i porozumieliśmy się i myślę, że to było chyba najlepszą opcją i dla klubu, i dla mnie.
Czy z perspektywy czasu nie żałujesz, że nie zostałeś w Gdańsku na dwa tysiące osiemnasty rok?
To klub z Gdańska powinien żałować, że mnie, mnie nie zatrzymał.
Wpływ na twoją karierę ma też Krystian Plech. Jaka jest rola menedżera w żużlu, a co zostaje u ciebie? Jaki macie podział obowiązków?
Oj, Krystian naprawdę dużo pomaga, bo i załatwia począwszy od kontraktów, po oczywiście sponsorów, loty też dużo w niektórych, niektórych sytuacjach było tak, że po prostu gdzieś chyba raz, bo raz mi się okazało się tak, że po prostu spóźniłem się na samolot, byłem, wtedy jechałem chyba z Manchesteru, z Anglii do Luton, to jest jednak kawałek drogi, trzeba było szybko kombinować kolejny, kolejny samolot. Krystian to ogarnął i na pewno, no, dla mnie jest to mega, mega człowiek i dużo, dużo mu zawdzięczam.
Czy zbiórka pieniędzy poprzez crowdfunding to może być przyszłość dla żużla i dla żużlowców? I czy czytałeś komentarze w internecie dotyczące tej sprawy i również czy kibice mogą się w tej sytuacji martwić o twoje przygotowanie sprzętowe, czy mogą być jednak spokojni?
Oto akurat kibice i wszyscy mogą się być spokojni, będę przygotowany do sezonu dobrze. Mam tutaj mechanika bardzo dobrego z Gdańska, więc on się wszystkim zajmuje. Myślę, że też taka zbiórka jest dobra, no nie ma co się oszukiwać. Każda, każda złotówka jest w żużlu potrzebna. Ja nie jeżdżę w Grand Prix i nie mam, nie jestem w pierwszej ósemce Ekstraligi, żeby mógł sobie pozwolić na to, że z własnej kieszeni mogę wydać pieniądze na silniki. Każda złotówka jest dla mnie cenna i na pewno każdą złotówkę wykorzystam maksymalnie, żeby się przygotować jak najlepiej do sezonu.
Też możesz wokół siebie taką społeczność zbudować, prawda, która będzie się, dając tobie pieniądze, będzie się również bardziej identyfikować z twoimi wynikami, bo to będą też w jakimś stopniu ich wyniki.
Dokładnie, tak. Kibice, którzy wpłacili, dostaną też od nas, ode mnie, od samego teamu gadżety, więc myślę, że to też jakoś będzie podziękowanie dla nich i będą ze mną jeździli praktycznie cały rok na banerze, który będę ze sobą woził. Będzie w każdym, na każdych zawodach, jeśli to będzie oczywiście możliwe. Gdzie tylko pozw- pozwolą na to, pozwoli na to regulamin, to będą ze mną i, i z tego miejsca bardzo im wszystkim dziękuję.
Ten sezon w Falubazie dał ci mocno w kość finansowo?
Owszem, e, jestem mocny, mocno w plecach, ale cóż, no trzeba szukać tylko i wyłącznie pozytywów. E, teraz mogę powiedzieć, że przez zimę pracuję u mojego sponsora, który tutaj jest na czapce, więc e, fundusze, które są przekazane na, z pieniędzy jakby klubowych za kontrakt w sprzęt, a ja się utrzymuję z tego, co, co, do, co sam zarobię.
Czy ogólnie w żużlu według ciebie na takim poziomie, jakim ty reprezentujesz, da się zarobić na emeryturę? Ile byś musiał jeszcze jeździć, żeby to zrobić?
Nigdy o tym nie myślałem. Gdzieś tam na pewno mam gdzieś pomysł na, na przyszłość, na to, żeby gdzieś zainwestować, więc tylko i wyłącznie dobre sezony i dobre wyniki mi to w tym pomogą, a mam nadzieję, że niedługo będę mógł zaprosić do swojego mało otwartego czegoś. Ja nie, nie mogę zdradzić, wolę nie zapeszać, ale możliwe, że niedługo no, mamy plan po prostu na, na, na to i zobaczymy, jak, co dalej z tego wyjdzie.
I na koniec zróbmy taki odwrotny ten Years Challenge. Gdzie będzie Kacper Gomólski za dziesięć lat i co będzie robił?
Będę cały czas żużlu, będę starał się, e, za dziesięć lat będę miał dwadzieścia, trzydzieści sześć lat, więc będę już bardziej doświadczonym zawodnikiem i myślę, że na pewno mogę być gdzieś pomiędzy gdzieś jakimiś treningami, a, a jakimś obozem.